Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i tak jak mówiłem w poprzednim filmie, dzisiaj robimy odcinek z dziesięciu najgorszych postaci w grze. Jeżeli chcecie zobaczyć, jakie obecnie jest dziesięć najlepszych postaci w grze moim zdaniem, to możecie zobaczyć poprzedni film. No i ogólnie, jeżeli ten materiał się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę, dzwonek, również możecie wbić na serwer Discord. Tak jak w poprzednim filmie, od razu zaczniemy sobie od trzech postaci, które nie są aż takie słabe, aby być w bottom dziesięć, ale są naprawdę słabe. No i pierwszą z nich, którą omówimy, to jest Sam. Nie dałem go na bottom dziesięć, ponieważ jest po prostu e, czasami bardzo dobry na last picka, przede wszystkim na mapach typu Hard Rock Mine można po prostu samym zagrać na last picku, ale właśnie Sam to jest po prostu taka fajna postać, że tak naprawdę na każdym trybie da się nim zagrać w jakikolwiek sposób, tylko że tak naprawdę zawsze jest to ryzykowne. Tak jak mówię, są to jakieś wyjątki na konkretnych mapach, typu na Gem Grabie, na Hard Rock Mine, tam już jest zdecydowanie bezpieczniej niż jakbyś grał powiedzmy na safe zone na budzie, ale i tak jest to ogólnie naprawdę spoko postać, często na last picka i dlatego nie dałem go na bottom dziesięć postaci. Następnie mamy Groma, który jest teraz zdecydowanie najgorszym throwerem w grze. Zastanawiałem się, czy jest on gorszy niż Willow, no ale po prostu Willow wydaje mi się dużo bardziej uniwersalna pod względem trybów. Jest ona po prostu dużo gorszym throwerem w porównaniu do postaci typu Dynamike, Barley, Larry, ale i tak jest ona po prostu na pewno lepsza niż Grom. No a Grom, ja rozumiem, że ludzie właśnie na tam rankedach, na niższych w ogóle, na po prostu niższym poziomie lubią grać Gromem i myślą, że jest dobry na um, trybach typu Bounty i Knockout e, z tego powodu, jaki robi damage, tylko po prostu już na wysokim poziomie, na competitive Gromem tak naprawdę nie da się za bardzo trafić żadnych ataków, w sensie jest to bardzo ciężkie, po prostu Grom jest no zdecydowanie najbardziej skillowym throwerem w grze, bo po prostu te ataki są tak ciężkie do trafienia na wysokim poziomie i po prostu jest to czasami e, zbyt ryzykowne, aby grać Gromem. No i ostatnią postać, którą chcę omówić przed tym głównym, e, przed główną dziesiątką, no to jest Pam. E, Myślę, że już nie, od niejednej osoby słyszeliście ostatnio, że Pam jest naprawdę beznadziejna, no bo jest, ale też ma po prostu swoje konkretne sytuacje, najczęściej na Gem Grabie albo na Hotzonie można ją brać, no tylko że teraz jest kilka postaci w mecie typu Penny, które bardzo dobrze kontrują Pam, w sensie Penny w takim sensie, że jak ona ma ten turret, no to turret Penny skontruje turreta Pam, rozumiecie, o co chodzi, no ale też czasami właśnie na takim Hotzonie, no to Squeak jest bardzo dobry, który też swoim atakiem bez problemu zniszczy turret Pam, więc to tyle, jak chodzi o te trzy po prostu postacie, które nie są aż takie słabe i możemy przechodzić do miejsca dziesiątego. No i na dziesiątym miejscu mamy naszego ulubionego Milkmana Hanka i nie jest on tak nisko, jak może niektórzy oczekują, ponieważ dostał on buffa, e, dzięki któremu teraz, jeżeli Hank obrywa damage od kogokolwiek, no to ładuje mu się ult. Tutaj widzicie, jak ten robocik mnie ubija, no to ładuje mi się trochę ult. No i ogólnie jedno, jedna powiedzmy, że meta, nie wiem, czy nazwałbym to metą, ale przynajmniej jeden team comp albo bardziej duo, Które powstało, no to Hank plus Berry na Hotzone i to zwłaszcza na e, mapach typu Dueling Beetles oraz e, Open Business, po polsku no to po prostu e, chyba otwarty biznes, Open Business, no i Dueling Beetles to pojedynki z chrząszczami, te- z tego co pamiętam się nazywa mapa, no i po prostu e, właśnie na tych dwóch mapach dosyć, no w miarę powiedzmy często jest widywany Hank z Berrym. Jest to po prostu team comp, który jest grywalny głównie dlatego, że Berry jest teraz bardzo w mecie, no ale też jednak łatwo to skontrolować postaciami typu Lou albo Frank, jednak jeżeli te postaci mają bana, no to nie jest to zły naprawdę pomysł, aby grać Hank plus Berry, a może nawet potem jeszcze jakiś Poco albo Max do tego, aby łatwiej było rushować. No i po prostu dzięki temu buffowi, który teraz dostał Hank, no i przez to, że też Berry automatycznie jest lepszy, że dostał hyperkę, no przez to, że dostał hyperkę, no to Hank jest nie aż tak słaby, jak był, no i możemy iść do miejsca dziewiątego, na którym mamy Edgara. No też myślę, że nie jest to szokujące dla wielu osób, od bardzo długiego czasu, chyba od już około roku Edgar jest naprawdę słabą postacią i dostał on tego dużego nerfa na hyperkę, że już mu się tak dobrze nie ładuje chyba z gadżetu, bo to było coś takiego, że właśnie gadżet ładował mu hyperkę bardzo szybko, że dwa gadżety całą hyperkę, no a teraz już w ogóle gadżet nie ładuje, no to po prostu przez to jakby Edgar całkowicie upadł. Teraz jedynie jest grywalny e, na Hot Potato, akurat to jest naprawdę dosyć dobra mapa na Edgara, biorąc pod uwagę, jaka to jest postać. I akurat Hot Potato, do tej mapy jeszcze nie raz wrócimy w tym odcinku, ponieważ zobaczycie, że ta jedna mapa, z tego powodu, że jest obecnie na competitive, no to ratuje nie jedną postać, no w byciu po prostu jeszcze gorszą niż jest, niż po prostu jest. No ale nie, myślę, że nie muszę więcej mówić o Edgarze, ale też dodam, że e, ten odcinek ogólnie, że biorę pod uwagę tylko tryby trzy na trzy, nie biorę pod uwagę żadnych solo showdown, duo showdownów, no bo po prostu to nie są tryby skillowe, tylko wiecie, per cube i w ogóle, no ale no po prostu e, możemy już iść do miejsca ósmego. No i na miejscu ósmym mamy Doga. Myślę, że jest to trochę szok dla niektórych ludzi. Może niektórzy w, z, z Was się spodziewaliście, że Dog będzie najgorszą postacią albo drugą najgorszą postacią w grze. No ale jedna jest rzecz, która ratuje tą postać, czyli jedna konkretna mapa na Banty, która z nieznanego powodu jest na competitive obecnie, czyli Snake Prairie, po polsku Wężowa Preria. I tutaj rzeczywiście Dog jest naprawdę dobrą postacią. Tak naprawdę jeżeli ten, jeżeli Tara i Bo mają bana albo zostali wybrani przez swój team, no to Dog ma naprawdę dobry matchup. Ogólnie po prostu Dog ze swoim gadżetem ma bardzo dobry damage, no i też, że możesz się swoim ultem regenerować na takiej mapie. Bardzo mu to pomaga przeciwko postaciom typu Shelly, no i po prostu ta jedna mapa ratuje Doga po prostu z bycia najgorszą postacią w grze, no i nie mam szczerze nic więcej do dodania. No po prostu na tej mapie jest naprawdę bardzo dobry, ale wszędzie indziej jest tak naprawdę useless. Ewentualnie czasem na tym, na Canal Grande można zagrać Dogiem, ale jest to bardzo sytuacyjne.
Na miejscu siódmym mamy Bulla, no i to jest tak samo właśnie jak z Edgarem, że po prostu Bulla ratuje to, że jest on bardzo dobry, no nie bardzo dobry, ale jest on grywalny na Hot Potato, no ale jest on niżej niż właśnie taki Edgar lub Dog, ponieważ po prostu nie jest aż taki dobry na danej mapie jak właśnie te dwie postacie, czyli Edgar jest lepszy niż Bull na Hot Potato, no i Dog jest lepszy na Wężowej Prerii niż Bull jest dobry na Hot Potato, więc myślę, że to rozumiecie. Bullem też czasem można grać na Brawlballu, aby kontrolować postacie typu El Primo, bo wydaje mi się, że Bull to jest jedyny tank w grze, który przynajmniej sobie radzi na El Primo, niekoniecznie go kontruje, ale jest to zdecydowanie tank w grze, który sobie najlepiej radzi na El Primo. No a właśnie El Primo jest znany z bycia po prostu tankiem, który jest w tym samym momencie kontrą na tanki z tego powodu, że wiecie, cały czas może skakać, no jeszcze swoim gadżetem może po prostu rzucać ludzi, no ale po prostu Bulla ratuje to, że Hot Potato, że jest dobry na Hot Potato, nie jest on jakiś wyśmienicie dobry, no ale w sumie jest dokładnie taka sama sytuacja z postacią na miejscu szóstym, czyli z Bibi, no bo też Bibi jest tylko grana na Hot Potato obecnie i wydaje mi się, że trochę mniej niż Bull i też na innych trybach wydaje mi się ona mniej uniwersalna niż Bull, ponieważ jest to jedna z najłatwiej kontrolowanych postaci w grze, bo i postacie w mecie typu Surge i Lou kontrolują Bibi do zera, ale też różne postacie, które nawet nie są jakieś mega dobre w mecie, też full kontrolują Bibi do zera, typu Buzz albo Colette powiedzmy, no i po prostu no Bibi jest zdecydowanie zbyt łatwa do skontrowania. Myślę, że powinna dostać jakiegoś buffa, może że jej ataki powinny jakby się wyrzucać szybciej, wiecie, o co mi chodzi. Myślę, że taki buff byłby naprawdę spoko, ponieważ po prostu za często Bibi dostaje różne typu knockbacki i nie może ona za bardzo nic zrobić ze swoim atakiem, więc po prostu no muszą coś zmienić dla Bibi, albo może dodadzą jej nawet jakiś nowy gadżet, albo nowy star power, że jakby no coś typu właśnie pierwszego gadżetu do Franka, że nie da się za bardzo odepchnąć ani nic, więc po prostu no za łatwo się tą postać kontroluje i dlatego jest na szóstym miejscu. Możemy iść do miejsca piątego. No i na miejscu piątym mamy Miko, no po raz kolejny po prostu jest on zbyt łatwy do skontrowania. Obecna meta no to są tanki, jest Surge, jest Lou, no i po prostu wiecie, Miko sobie nie radzi w te postacie. E, Miko sobie najlepiej radzi w throwery, tylko że akurat jedyny thrower, który jest tak bardzo w mecie, czyli Juju, jest kontrą na Miko z tego powodu, że po pierwsze chodzi po wodzie, a po drugie ma ulta, który dosłownie całkowicie kontruje Miko do zera, ale też widzowie, taki fun fact, chcę was nauczyć, że jeżeli skoczycie tuż przed tym, jak załaduje się wam ten pasek ze Star Powera, zaraz wam chcę po prostu pokazać mały trik, który się nauczyłem od innego progracza, czyli Odziego, że zanim wam się naładuje, to skaczecie tutaj jak i potem macie po prostu free jakby damage na oponenta, no i też dzięki temu, że nadal macie ten pasek załadowany, no to dostaniecie to kolejne ammo, a nie róbcie tak, że jak macie załadowany, to dopiero skoczy i skoczy, no bo wtedy nie, nie zabieracie im ammo ze Star Powera i wy nie macie dodatkowego aima, yy, dodatkowego tego e, strzała ze Star Powera, no więc po prostu taki fun fact, no tak ogólnie jedynie Miko bym grał na jakichś konkretnych knockoutach, może nawet Team Comp Kit plus Miko. Jest czasem grywalny, no ale jest to po prostu strasznie ryzykowne, ponieważ te dwie postacie osobno e, tak naprawdę nic trochę nie zrobią, no ale razem no to mogą zrobić dosyć sporo, jednak jest to też trochę łatwe do skontrowania, biorąc pod uwagę, że mamy teraz Lou w mecie, no i w sumie tyle mam do powiedzenia o Miko, możemy iść do miejsca czwartego, na którym mamy Leona. No po prostu Leon jakby, nie wiem, sam Leon sobie może nie jest jakiś beznadziejny, tylko że nie masz sytuacji, w której byś chciał grać Leonem. Po prostu wydaje mi się, że postać, która jest właśnie takim, czy jakby dużo lepszą wersją Leona, to jest właśnie Perła, bo po prostu e, jakby nie, tak to personalnie odczuwam, że na Gem Grabie, jeżeli chcesz grać Leonem, to grasz Perłą, jeżeli na nokaucie chcesz grać Leonem, to grasz Perłą, jeżeli na Bounty chcesz grać e, Leonem, to grasz Perłą. No jakby ciężko mi powiedzieć, dlaczego Leon jest słaby, bo sam tego nie wiem. Wydaje mi się, że właśnie po prostu dlatego, że jest on outclassowany przez inne postacie właśnie typu Perła, ale też może jakieś inne nawet prostsze typu Stu, typu Penny, typu Lou, które są teraz bardzo wysoko w mecie, no ale po prostu wydaje mi się, że Leon i Piekarnik, czyli Perła, jakby spełnią dosyć podobną rolę, czyli że po prostu mają być tacy agresywni, ale też nie zawsze, że też mogą być i defensywni, i agresywni w tym samym momencie, więc no tak jak mówię, trochę ciężko mi powiedzieć, ale Leon już chyba od około roku, jak dostał sporego nerfa na hyperkę oraz naładowanie ulta, no to po prostu stał się on jedną z najgorszych postaci w grze, no i no jakoś mi go nie szkoda, nie lubię jakoś bardzo, jak Leon jest w mecie, bo jest on trochę toksyczny, no i tyle mam chyba o nim do powiedzenia, możemy iść do miejsca trzeciego. No i właśnie teraz jak zostały nam trzy ostatnie postacie, no to to są chyba takie trzy postacie, którymi bym dosłownie nigdy nie grał. Może tam, nie wiem, jeden na trzysta meczy, jeden na czterysta meczy bym wziął tą postać, ale po prostu jak mamy tutaj na przykład Charlie na trzecim miejscu, to po prostu nie ma sytuacji, w której bym wolał wziąć Charlie, e, wzią-, wolałbym e, mieć Charlie niż Tarę, ponieważ po prostu Tara i Charlie, e, no to są dosyć dwie podobne postacie w tym sensie, że respią, respią duszki, no tylko że Charlie ma pająki, no a Tara duszki, no i te duszki Tary są lepsze, no i też oprócz tego, też oprócz tego Tara ma dużo lepszą hyperkę oraz dużo lepszego ulta, przez to po prostu nigdy nie grasz Charlie. Prawdopodobnie Charlie byłaby lepsza, gdyby Tara nie dostała hyperki, no ale dostała ona hyperkę i to naprawdę mocną, więc po prostu przez to Charlie cierpi i jest ona, no po prostu zgaduję, że gdyby Tara była gorsza, no to by Charlie by była grana, no ale też Tara to tak naprawdę nigdy nie jest banowana, bo sama Tara nie jest jakaś wybitnie dobra, tylko po prostu Char-, e, Tara jest dużo lepszą wersją Charlie, no i tak naprawdę zawsze jest open, gdy chcesz ją wziąć, więc po prostu dlatego tak naprawdę nigdy nie bierze się Charlie i dlatego jest ona na miejscu trzecim. No i na drugim miejscu mamy Bonnie. Ja nie wiem, jak długo ta postać jest już beznadziejna. Oprócz tego też ostatnio dostała nawet nieintencjonalnego nerfa, że po prostu jeżeli użyjesz atak przed skokiem, to on ci zniknie, nie? Kiedyś po prostu było tak, że celowo dawałeś atak i potem ulta jakby jeszcze w locie, bo po pierwsze ładowało ci to trochę tego jakby ulta, w sensie po prostu jak E, wiecie, jak tutaj to się ładuje automatycznie i jeżeli trafiłeś ten atak przed po prostu, no przy locie, no to naładowało ci się tego trochę. No i też oprócz tego dodatkowy damage oczywiście, dodatkowy dwa tysiące dwieście czterdzieści damage'a zawsze się przyda, no ale i tak bez tego Bonnie i tak, w sensie razem z tym i tak Bonnie była bardzo słabą postacią. E, po prostu, no nie ma chyba co sporo mówić, ona jest beznadziejną postacią już chyba z dwa lata albo półtora roku. No i najgorszą postacią w grze obecnie jest Fang, bo jakby dlaczego grałbyś Fangiem? Jakby nie ma nigdy sytuacji, w której byś chciał grać Fangiem. Serio, jedyna sytuacja, którą sobie mogę wyobrazić i to taka super konkretna, że jest mapa Shooting Star i enemy ma coś typu Carl, może Max i Perła, nie? Z takich, z takich realistycznych kompów, ale i tak w sumie jakby to jest Fang, nie? Jakby Fanga się tak łatwo kontruje, po prostu Fang nie ma prawa być taki słaby, jak jest teraz i jest to w sumie tak jak z Edgarem, że rok temu dostał on broken hyperkę, potem po dwóch miesiącach ta hyperka dostała nerfa i potem ta postać znowu się stała useless, więc jest to trochę zabawne, no po prostu no, <laughs> nie wiem, Fang jest taki słaby, jakby nie ma nigdy sytuacji, w której byś po prostu chciał grać Fangiem. Oczywiście wiem, że na pięć na pięć się gra Fangiem, ale to pięć na pięć, a nie trzy na trzy. Nabierzemy tylko pod uwagę tryby trzy na trzy, więc dlatego Fang jest na ostatnim miejscu. Po prostu dlaczego chciałbyś grać Fangiem? Jeżeli chcesz brać asasyna na, po-, na tryby typu Knockout albo Bounty, to po prostu bierzesz Kenjiego albo Mortisa, albo Carla przede wszystkim. W sensie Carl to nie jest asasyn, nie ma roli asasyn, ale robiłby to, co Fang powinien robić dużo lepiej, czyli kontrolować takie postacie typu throwery. Więc w sumie to tyle, widzowie, jak chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się czegoś nauczyliście i że się spodobało i widzimy się w następnym filmie. Yo!